No, okej. Teraz trafić. Tym cyckiem trzeba tam... A kurwa! <laughs> Holy shit. Jako że jestem fanem wszelakiej motoryzacji, dzisiaj mam Skodę Favorit. Jeździ się tym fenomenalnie wręcz. Nie do wiary, że samochody kiedyś tak jeździły. Znaczy ten samochód, ten egzemplarz jeździ naprawdę wybitnie dobrze. Z tym się nic nie dzieje. Tym samochodem jedzie się normalnie jak zwykłym, pełnoprawnym, współczesnym autem. Z tym, że się wie, że to jest puszka. Wiecie. To, to jest puszka, tak? Ten samochód ma nie wiadomo ile koni do końca, ale jeździ naprawdę dynamicznie, przyspiesza bez najmniejszych problemów. Włączenie się do ruchu nawet takie szybkie jest bardzo łatwe. Nie ma wspomagania, nie ma elektryki, nie ma, no nie ma nic. Nie ma immobilizera. Jedyne co tu mamy elektryczne to światła, awaryjne, dołożone radio, które swoją drogą gra bardzo dobrze za pomocą tych głośników i tam nawet z tyłu w półce są. Ten piesek robi mega klimat, bo gdy jedziemy, to się trzęsie i widzę go w lustereczku. Mm, podsufitka jest ciekawie zrobiona, gdyż jest dwukolorowa. No trochę to opadło, wiadomo. W ogóle ten dach jest trochę wgnieciony, gdyż tam urządzane były tańce na nim, ale spokojnie. Punkt mocowania pasa, jakie to jest wszystko proste, jakie naprawdę tu nie ma żadnej zbędnej rzeczy. Zobaczcie tylko to. Napis na całym boczku Skoda. Tym zamyka się drzwi, to jest rączka do ciągnięcia, a tym się otwiera drzwi w takim miejscu. Blacha cieniutka, słupka tutaj właściwie nie ma. Ten samochód jest stary, on ma przebiegu nie wiadomo w sumie ile, bo przestał liczyć, ale to jak się trzyma jest naprawdę zasługuje na uwagę. Tutaj jakiś tam dywanik, no to jest wykonany z takiej... Jezu, no nie wiem co to jest w sumie, taki dziwny materiał, nieznany współcześnie. Boczki drzwiowe, no ceratka, korbotronik, wiadomo, nawiewy. Kierunkowskazy są fajne.
I klaksonik. Awaryjki. Procedura zapalania świateł mijania. Zapraszam Was stąd do filmu w karcie, tutaj, tutaj w prawym górnym rogu, w którym będzie jakby taka pokazywajka z tego samochodziku, także będziecie mogli sobie się tam przyjrzeć, gdyż zrobiłem parę ujęć. Rozpędziłem nim się tak do stu, stu dziesięciu, no i powiem szczerze, że można tyle jechać i to nie ma w ogóle stresu. Natomiast strefa zgniotu w tym samochodzie oczywiście kończy się na naszych kolanach, co nie jest zbyt fajną myślą i gdy jesteśmy tego świadomi, jeździ się troszkę gorzej, ale tutaj zobaczcie, fotelik, zagłóweczki, mm. Bardzo mięciutkie fotele, wykonany ze szmaty, ale ten samochód ma, no w domyśle trzydzieści lat, trzydzieści pięć nawet, więc to jak się trzyma zasługuje moim zdaniem na uznanie. Te koraliki są oldschoolowe, bardzo fajnie tutaj pasują, natomiast fotel kierowcy jest no, bez koralików. Samochód jest używany na wsi do dokarmiania i tam nawadniania krów. E, także no tutaj jest troszkę brudnawo, ale tym samochodem powiem wam szczerze, tak gdybym musiał teraz sobie skoczyć, no nie wiem, nie miałbym innego auta, miałbym tylko to do dyspozycji, na przykład trasę trzysta kilometrów. Szczerze, wsiadam i jadę, w ogóle się nie zastanawiam. Jest trochę pordzwiały na zewnątrz, co zdążycie zauważyć, ale jest w takim kolorze <laughs> rdzy, także troszkę mniej rzuca się to w oczy. Lakier, dach jest no zniszczony, patynę już ma na sobie, także taki trochę oldschoolowy motyw. Te głośniczki są dołożone, ale radio gra, musicie wiedzieć, że naprawdę fajnie. Yy, cóż, to jest prosty wóz, naprawdę, ja wam go odpalę. Zasłuchajcie tego. Samochód jest zagrzany, ja nim pojeździłem troszkę, także nie zwracajcie uwagi i słuchajcie. Ten samochód jeździ i brzmi naprawdę tak, że idzie się w tym zakochać poniekąd. No, nie da się lubić Skody Favorit jakoś wybitnie, bo to jest samochód, który był całe życie przeciętny, tak? Z którego się ludzie generalnie naśmiewali kiedyś, ale teraz, po tylu latach, gdy już tych samochodów nie ma na drogach, doceniam tą motoryzację. Ta deska nawet nie jest czarna ani szara, tylko w takim kolorze kiedyś bardzo mocno modnym. Kiedyś lamperie w szpitalach i w szkołach były w takich kolorach. To w ogóle pewnie jest jakiś rakotwórczy plastik. To działa tak jak na tyle lat bardzo fajnie. To się wszystko tak miło klika.
No i ta jazda tym samochodem. To jest powrót do przeszłości, który normalnie sprawił na mnie tak ogromne wrażenie, że poniekąd zakochałem się w tym samochodzie, to jak on jeździ. On jeździ bez najmniejszych zastrzeżeń, natomiast działanie sprzęgła, pedałów, hamulca, przyspieszenia, to jak nie ma wspomagania i ta kierownica jest w ogóle na współczesne czasy nieergonomiczna, jak te manetki tutaj są malutkie i jak ten w ogóle kierunkowskaz, jeszcze raz wam pokażę, brzmi. To wszystko robi takie wrażenie oldschoolowe, że normalnie jadę sobie z otwartą szybką, bo oczywiście klimatyzacji nie ma, mamy lato. I ja się czuję taki wolny i taki zadowolony. Czuję na sobie, bo to, to już zwraca uwagę taka Skoda Favorit. Czuję na sobie wzrok innych kierowców i przechodniów. Tak, ja jestem młodą osobą. Generalnie ten samochód jest dużo starszy ode mnie. I ludzie patrzą i sobie pewnie myślą, jeden pomyśli, no debil, kurwa, nie stać go na lepszy samochód, a drugi pomyśli, no kurwa, młoda osoba i w takim fajnym, oldschoolowym samochodzie jedzie, no szacun. No w Polsce różnie to bywa. No to jest tak proste wszystko, tu nie ma nadmiernego w ogóle plastiku, jakiegoś tuneli, nie wiadomo co. Jest gałka zmiany biegów, jest ręczny, są pasy i, i tyle. Suficik. Coś jakby pewnie wyschło, nie? Od tego, od słońca i, i pękło. No. O, elegancko. No, ja, jeśli chodzi o jakość, no popatrzmy. Słuchajcie, to jest, to jest miękkie. To też jest miękkie. No to to wiadomo, że jest miękkie. Całe miękkie, nie tak jak w współczesnych samochodach, wszystko z plaściura. To jest twarde. Kierownica jest miękka. Znaczek, logotyp Skody. Tutaj podłokie, podłokietnik twardy. Lusterka manualnie ustawiamy. A tutaj cyk, korbotronik. Wszystko działa. W tym samochodzie działa wszystko oprócz jednej klamki lewych tylnych drzwi. Ergonomia wnętrza, taka, ja mam tam troszkę powyżej metra siedemdziesięciu. Pff, jak pan tu się czuje, jak pan. I we dwie osoby, i w cztery osoby w sumie na upartego dałoby radę pojechać. Teraz tutaj miejsca za dużo nie ma, gdyż ten fotel jest mocno odsunięty, ale kurczę. To był kiedyś rodzinny wóz i ma kawałek bagażnika. Co do jazdy, trzeba jakby więcej skręcać niż normalnym naszym współczesnym samochodem. Gdy tam pokonujecie zakręt normalnym autem i robicie taki ruch, to tutaj w Skodzie trzeba dokręcić. No, bo się całe to wszystko buja i średnio się to słucha kierownicy, ale hamuje, przyspiesza bardzo dobrze, zupełnie jak współczesny samochód, tylko sprzęgło jest takie, ono no w ogóle nie, stara, nie stawia oporu, w ogóle. Absolutnie, najmniejszego oporu. No, w samochodzie współczesnym ciężko jest wcisnąć sprzęgło ręką, no, ale tutaj to bym No, to można pompować. No i to, gdy się jeździ na co dzień samochodem współczesnym, to jest to dosyć dziwne, gdy się wsiądzie i to jest pierwsze, na co zwróciłem uwagę. Potem jest to, że no nie da się trzymać kierownicy za piętnaście trzecia, gdy lubimy oprzeć sobie kciuki. Kierownica jest też wybitnie wręcz cienka. Cieniuteńka taka, kciuk. No śmiesznie się to trzyma. Światełeczko zapalmy. No, zapalimy. Zapalimy światełeczko. Kurde, zobaczcie tylko, jak to działa. Jak, jak tu się w ogóle producent nie pierniczył. Tutaj wkręt, tam wkręt. Tu pewnie jeszcze bym parę znalazł. O, tutaj od boczków w ogóle. Fotelik czyściutki, ergonomiczny, bardzo dobre trzymanie boczne. Żartuję oczywiście, ale wystarczająco jak na możliwości tego samochodu. Ale tutaj zobaczcie, progi wykończone aż tam głęboko i z zaślepeczkami. Tutaj przychodzi i tam idzie do tyłu. I dalej progi zaślepione, a tu już nad kole widać. O, ale klameczka. Tu zaślepeczka, nie rozumiem. Ale co tak się robi właśnie? Podgrzewana tylna szyba, już można w ogłoszeniu coś tam wpisać. Aj, no fajnie, fajnie. Ruszę kawałek, dobra? Ach. <laughs> Super sprawa. I wsteczny. I ruszymy sobie jeszcze raz tak dynamiczniej do przodu. <laughs> Nawet przypaliła laczka. Bardzo dużo mocy ten samochód ma. Teraz stoimy pod górę. Ręczny. I stoimy. A teraz jedziemy. I ręczny? Jak wryta. Naprawdę ręczny ma wybitny. W ogóle całe zrobione hamulce w tym samochodzie i jest naprawdę sztosik. Koralik. Aj. Podsumowując, jestem tym samochodem zafascynowany. Dla mnie jest to powrót do przeszłości. W końcu zrozumiałem, co to jest era gaźnikowców w samochodach, gdyż wcześniej, no co prawda miałem tam okazję jeździć jakimś maluchem czy czymś, ale tym tak naprawdę pojeździłem i dokładnie zrozumiałem, o co chodzi w starej motoryzacji. Ona nie jest, ta stara motoryzacja nie jest ani bezpieczna, ani wygodna, ani komfortowa, natomiast Te samochody coś w sobie mają, coś, co dla takiego fana motoryzacji naprawdę sprawia ogromną przyjemność. I ja wsiadając do tego samochodu mam tak ogromnego banana na twarzy, że, że szok. Cieszę się na to, że pojeżdżę takim samochodem, który kosztuje pewnie i kupicie za pięćset złotych, ale ten samochód za pięćset złotych daje mi więcej radości niż jakiś Opel Insignia za sześćdziesiąt tysięcy. Posiadanie takiego starego samochodu jest fajne, po pierwsze dla fana motoryzacji, a po drugie dla wszystkich wkoło, bo sprawiacie wszystkim wkoło radość, yy, sprawiacie, że przypominają sobie lata młodzieńcze, jak to kiedyś było. Patrząc na was, gdy na przykład jedziecie z naprzeciwka, wzbudzacie i szacunek, i radość, i zadowolenie, i zadumę, bo ktoś sobie pomyśli, kurde, kiedyś miałem taką Skodę, kurwa, to fajnie było. I o to właśnie chodzi w oldtimerach, youngtimerach i w ogóle we wszystkich starych, leciwych samochodach. Nieważna jest marka, model, typ, kolor i jego stan. Ważne jest to, że ten samochód sprawia mnóstwo radości. Na tym zakończę, trzymajcie się. Siemanko. Udało się otworzyć maskę, widzicie? Rozpóreczka. A ja się podniecałem swoim Volvo, że mam rozpórkę. Kurwa, tu faworytka jakaś ma. Skrzynia biegów, silnik. Patrzcie, jak to jest prosto zrobione. Maglownica, całe zawieszenie widać. To jest samochód, a nie jakieś kurwa wydziwianie, że nic nie można w nim zrobić. Ciekawe, jak ja to teraz zamknę. No, okej. Teraz trafić tym cyckiem trzeba tam... A kurwa! <laughs> Holy shit.